Jedziemy. A gdzie my dzisiaj jedziemy? Jedziemy do dentysty. Do dentysty do Turcji? A właśnie nie do końca. Ale kiedyś na odcinkach mówiłem, dentysta po głowie mi chodzi bardzo długo. Mam wszystkie zęby wyleczone. Z tymi zębami jest w ogóle długa historia, którą Wam opowiem może w dalszej części odcinka. Gdzie my teraz jedziemy? Śpieszę się dość, dlatego opowiem Wam to dość e, tak szybko, jak to tylko możliwe. Jedziemy do Stoke-on-Trent. W Stoke-on-Trent są konsultacje e, z dentystą z Turcji. E, czyli to jest taka najlepsza opcja dla mnie. Ja miałem mnóstwo już konsultacji. E, wolę tych konsultacji mieć za dużo niż za mało. E, miałem mnóstwo konsultacji. E, I teraz jadę na pierwszą konsultację, na którą będę face to face z, z dentystą. E, konsultacja o tyle nie podoba mi się, że nie jest w, w gabinecie dentystycznym, tylko w jakimś hotelu, z tego co wiem. E, tak więc to nie za bardzo. O, tam jeszcze chusteczki niesie. Dobra, dzięki. To jest, że ta alergia mnie męczy. E, tak więc to jest w hotelu, więc nie będzie to pewnie zrobiona konsultacja tak, jak powinna być zrobiona. E, najlepiej jakby było prześwietlenie i tak dalej. E, ja chyba i tak zrobię prześwietlenie na własną rękę, żeby dostawać normalne wyceny. O co chodzi z tymi wycenami, to jest często tak, że robicie wycenę, na przykład bardzo dużo reklam dentystów mi się gdzieś tam na Instagramie wyświetla i tak dalej. E, I oni wam robią wycenę i jak pojedziecie na miejsce, to okazuje się, że to kosztuje dwa razy więcej. Takie oszustwo po prostu, aby złapać, później wam załatwią. No, oni wam załatwią kredyt, wy pojedziecie z zębami, ale już na, yy, ktoś nie będzie miał kasy, to będzie musiał wziąć kredyt albo po prostu wybrać więcej pieniędzy. Tak więc ja postanowiłem, że chcę być jak najbliżej tej prawdziwej ceny, bo się po prostu wpienię, jeżeli trafię na takich oszustów, a jest ich e, mnóstwo. Tak więc e, jedziemy na konsultację. Konsultacja jest w Stoke-on-Trent. Zobaczymy, jak to wygląda, e, co oni mi powiedzą. E, tutaj jakby za górę e, u mnie mniej więcej wszyscy zgodnie mówią, że około trzech tysięcy funtów. E, to też tutaj jest fajne z dentystami, że tymi z Turcji, że macie w to wliczony przelot, znaczy nie, przelot, przepraszam, nie jest wliczony, ale jest w tym hotel i transfer do, do kliniki. To takich miejsc jest mnóstwo, chyba tysiące, tak więc można je znaleźć, tylko teraz znaleźć dobre miejsce. Dobra, ja się zabieram, bo ja jeszcze jadę tam ze znajomymi. No i będę mówił, e, nie wiem, może nagram coś na miejscu, albo powiem Wam, e, jak to wyglądało już po wszystkim. Tak więc widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy przed hotelem. Dawid płaci za parking. No i za chwilę wchodzimy do środka, zobaczymy, co nam tam powiedzą.
Do góry. No dobra, idziemy zobaczyć, co tutaj nam ten konował zrobi. <laughs> Pan nas prowadzi właśnie na, na jakąś salę albo gdzieś, nie wiem. Wypełniamy. Karina, wypełniasz? A, ej, to my tutaj będziemy siedzieć i kogoś słuchać?
Nie, zabiorą nas gdzieś.
Co?
Zabiorą nas gdzieś.
Czyli to nie jest dla nas. To tyle dobrego. Hello. Can you hold like this? Mhm. Dobra, pan robi wycenę Dawidowi. Podaje przez słuchawkę do pokoju obok, co ma być zrobione i chyba za chwilę dostaniemy wycenę, jak wyjdziemy. Wyjdziemy do innego pomieszczenia. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Właśnie jeszcze takie tutaj dobroci nas spotykają. Kawka, ciastko, herbatka. Z panem już sobie pogadaliśmy. Tutaj jest kawa?
No.
Jak to się nalewa? Tutaj? Nie. Tak?
Nie wiedziałam.
Oj, z panem...
Daj, trzymam ci.
Tak? Dziękuję, Karina. To jak potrzymasz, to nie ma uja we wsi.
No nie ma, nie ma. Za friko trzeba brać. Za friko trzymam.
<laughs>
Dobra, starczy ci.
Jak starczy, to darmo to trzeba brać. Nie no, ale ogólnie y, porozmawialiśmy z panem, za chwilę dostaniemy wycenę. Nie wiem, ile jeszcze będziemy czekać. Tak gdzieś z pół godziny powiedzmy, że czekania, nie? Takiego jest.
No na pewno.
Y, no i zobaczymy. Z ciaste-, z ciasteczek nie skorzystam. Dobra, ja oczywiście co? Muszę iść do toalety, muszę zjechać windą. No ale tak to wygląda. Na razie nam wyceniają, to ileś trwa tam czasu. No i za chwilę dowiemy się, jaka tutaj wycena. Dobra, lecimy. Drugie pięterko. Ogólnie hotel wielki, idzie się zgubić. A my się nie zgubimy. Pan czekał na nas na recepcji i nas zaprowadził właśnie tutaj, bo nie byłoby łatwo tego znaleźć, a, a tak nam pomógł. Właśnie tutaj są jakie ładne ząbki. Dawid.
Ja nie widziałem.
To jest chyba to, co jest cztery na jednym. To z cztery implanty ci robią i montują coś takiego. Ten pan ma sześć na jednym. To jest pokazany implant w powiększeniu.
No sześć na górze i sześć na dole, nie?
Byś mogła zobaczyć. Właśnie jesteśmy przy wycenie. Dobra, już po wszystkim. Zaraz powiem, ile kosztowało. Znaczy ja powiem, później powiem. Ty, Dawid, mi wysłałeś wycenę, nie? Na WhatsAppa? No, to lecimy. I co? Już jesteśmy w domu. Znaczy ja jestem w domu, przyjechałem właśnie do domu. Tutaj jak widzicie. Ehm, teraz wam to wszystko tak pokrótce wytłumaczę, żeby to miało sens, bo to było troszeczkę tak od rana nagrywane w biegu, więc e, nie wszystko zdążyłem powiedzieć. Ja ogólnie implanty chciałem zrobić pierwszy raz jakieś siedem osiem może lat temu w Polsce. E, Pojechałem na wycenę do jakiejś dobrej poznańskiej kliniki, z której e, po wycenie okazało się, że zęby będą mnie kosztowały połowę mieszkania, ceny mieszkania w mojej miejscowości. <laughs> Tak więc zrezygnowałem.
Później pojawiła się opcja Turcji. Tutaj w Ang- w Anglii bardzo jest popularne robienie zębów w Turcji. Wielu, wielu Anglików, których znam, te zęby gdzieś tam robiło i są bardzo zadowoleni. Jest to bardzo, ale to bardzo tutaj popularne. Też się to staje coraz bardziej popularne w Polsce, jako że ci dentyści w Polsce są coraz drożsi, to po prostu ludzie próbują znaleźć inne, inne rozwiązania. I właśnie Turcja jest jednym z nich. Tam jedni narzekają, że te zęby są bardzo słabej jakości i tak dalej, i tak dalej. Pewnie gdzieś są. Trzeba właśnie znaleźć tam dobrą klinikę. Jeżeli znajdziemy dobrą klinikę, my mamy nadzieję, że taką znaleźliśmy. Jest to klinika, którą dostaliśmy z polecenia. Zanim znalazłem jeszcze tą klinikę, miałem dobre piętnaście różnych wycen i rozmów z innymi klinikami, ale tylko przez WhatsAppa. Jak to wygląda? Jak coś tylko powiecie o klinikach, o dentystach i tak dalej, to oczywiście wasz podsłuchujący was, wasz, was telefon zacznie wam podsyłać em, reklamy, na przykład na Instagramie w moim przypadku, różnych klinik w, w Turcji, między innymi w Turcji, ale przeważnie w Turcji. No i, no i oczywiście tam gdzieś próbowałem się do nich odezwać. Te wyceny jak wyglądały, że robiło się zdjęcie zębów od przodu, od boku i od drugiego boku, chyba od góry, coś takiego, tam kilka zdjęć trzeba było zrobić. Oni na podstawie tego wam robili już wyceny. No i niestety, ale takie wyceny można sobie wsadzić wiecie gdzie, bo są to takie wyceny zrobione na szybciocha przez telefon, oni nie wiedzą, nie mają zielonego pojęcia. Ja, ja już później to machałem tylko głową, tylko głową, bo ktoś mi wysłał wycenę, ja wysłałem zdjęcie, ktoś mi wysłał wycenę, a, a nawet nie wiedział kompletnie, co jest do robienia. No bo ja na przykład wiem, który ząb jest do wyrwania, e, że mam jakiś most, oni tego po prostu nie wiedzieli i oni mi dawali jakieś wyceny, które po prostu nie miały nic wspólnego z moimi zębami. E, później na miejscu prawdopodobnie okazałoby się, że te zęby kosztowałyby mnie o wiele, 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 wiele więcej, więc olać to. No i olałem i w końcu udało się znaleźć, Dawid znalazł, jego kolega robił w tej klinice zęby, więc powiedziałem sobie, że zawsze to jest jakiś punkt odniesienia, jest ktoś, kto te zęby zrobił, jest ktoś, kto jest z tych zębów zadowolony, więc najlepiej będzie uderzyć właśnie do takiej osoby. No i tak też zrobiliśmy. Pojechaliśmy, umówiliśmy się, jak to wygląda. Oni po prostu mają klinikę w Turcji, ale tutaj robią takie spotkania. Moje pierwsze wrażenie, dowiedzieliśmy się, że spotkanie jest w hotelu. Mówię, no, myślałem, że może mają tutaj jakiś oddział. Okazało się, że mają oddział w Manchesterze. Jeżeli coś by jakieś były komplikacje po, komplikacje po powrocie z Turcji, to można spokojnie się do tego Manchesteru wybrać i oni wam to ewentualnie poprawią i tak dalej. Bo o tym też się, o to też się pytaliśmy. No i jak dowiedzieliśmy się, że jest w hotelu, to mieliśmy troszeczkę takie gorsze podejście, no ale mówimy, dobra, trzeba jechać, zobaczyć, jak nie oni, to inni, mieć jakiś punkt odniesienia i tak dalej, i tak dalej. No i w końcu wybraliśmy się tam. E, okazało się, że jednak, jak widzieliście, mieli fotel dentystyczny, e, pan tam przez słuchawkę robił taką wycenę szybką, e, podawał tam komuś innemu, ktoś robił jakby taki projekt na komputerze i później, wiecie, gdzieś tam wam to podliczali. E, zaraz wam powiem, ile to dokładnie kosztuje, akurat w moim przypadku.
E, ilu, ile kosztuje w Dawida w przypadku i Karoliny, ale no, nasze wrażenia są takie spoko. No nic nas nie zaskoczyło, oczywiście tam marketingowe takie pierdzielenie było słychać, my to tak filtrujemy i staramy się tego w ogóle to odrzucać. Mnie interesuje to, żebym ja był zadowolony i to, co, jakie mam teraz wrażenia, nie jest tak ważne, jakie wrażenia będę miał po kilkunastu, kilkudziesięciu latach od zrobienia tych zębów. Ja mam do zrobienia dwa implanty, dwa mosty do wymiany. Znaczy nie trzeba ich wymieniać, ale chcę je wymienić. U mnie te zęby, u mnie z tymi zębami jest taki problem, że one są praktycznie wszystkie zdrowe. Z tym, że każdy ząb z innej parafii, u innego dentysty, inna wielkość, inny kolor i masakra. Gdzieś tam któryś ząb kanałowy, no to zrobił się taki, wiecie, szarawy po iluś latach. Gdzieś tam kwestia zaniedbania, jak w dzieciństwie tak naprawdę tych zębów. Teraz trzeba za to zapłacić. No i co? U mnie kwestia zrobienia dwóch implantów, koron, wymiany dwóch mostów, wyleczenia, wyleczenia tam jakiegoś zęba. Taki, wiecie, Hollywood Smile to będzie mnie kosztowało cztery tysiące sto funtów. Tak więc liczyłem na troszeczkę mniej, szczerze Wam powiem, ale zostało mi to tam wszystko wytłumaczone. No i ogólnie no i ta cena odpowiada. Ja liczyłem, że to będzie jakieś trzy tysiące trzysta, trzy tysiące pięćset, bo brałem pod uwagę, moim punktem odniesienia były te poprzednie wyceny właśnie przez WhatsAppa i dlatego też ta cena u mnie wydawała się taka zaniżona. Tak czy inaczej, cztery tysiące sto funtów u Dawida to jest dwa tysiące funtów, on robi, on wymienia wszystkie te czarne, pamiętacie, to jeszcze takie czarne plomby się kiedyś robiło. Te czarne plomby wymienia, nie wiem ile ich dokładnie ma, i wyrywa dwa zęby i na ich miejsce wstawia implanty i to kosztuje go dwa tysiące funtów. Tu jest policzony hotel, nie ma policzonych lotów, to te ceny wam, które, które wam podaję. Akurat w Dawida, mm, Dawida, zaraz wam powiem, jak to wygląda w Dawida przypadku, ale to no, jest dość droga sprawa. E, teraz Karolina chce sobie zrobić osiem jakby koron na górze. To będzie kosztowało tysiąc siedemset funtów. I teraz Dawid ma taki problem, że on może lecieć do Turcji tylko wtedy, kiedy są tutaj święta, te takie przerwy od szkoły i tak dalej. To już jest narzucone u niego przez firmę odgórnie. I jego loty kosztują bardzo dużo, bo lot tam z powrotem, on i Karolina, później jeszcze raz musi lecieć tam i z powrotem, to będzie kosztowało go, wszystkie te loty będą kosztowały tysiąc siedemset funtów, czyli, czyli, czyli tyle, ile zęby Karoliny, czyli całkiem sporo, ale taka jest cena właśnie latania w Anglii właśnie w okresie, kiedy są, jest ten okres wakacyjny, przerwy takiej szkolnej. I oczywiście teraz tak, ja i Dawid musimy lecieć dwa razy, Karolina tylko raz, bo leci na spiłowanie zębów, założenie koron i tak dalej. To jest tylko jeden lot, ale leci dwa razy, żeby jeszcze sobie zrobić tam jakieś wakacje. Ja z Dawidem z tego powodu, że mamy implanty, to musimy lecieć tam, muszą być te zęby usunięte, od razu jest wprowadzany implant w miejsce usuniętego zęba Jakieś tam te leczenia i tak dalej, jakieś odciski, nie odciski. I później za cztery miesiące wracamy, też robią nam taką chwilowy taki most, koronę, coś takiego, żebyśmy nie chodzili szczerbaci oczywiście. I później wracamy tam po czterech miesiącach i po czterech miesiącach są już zakładane nam takie normalne implanty, czyli ja na pierwszej wizycie płacę dwa tysiące sto funtów, a na drugiej dwa tysiące tam z kilkoma groszami dosłownie. Tak to wychodzi, e, więc co, no ja się chyba zdecyduję. Jeszcze teraz bardzo myślimy mocno nad datą, kiedy najlepiej byłoby to nam zrobić. I szczerze powiedziawszy, to nie mam pojęcia. W moim przypadku to te loty będą zdecydowanie tańsze, bo tam po siedemdziesiąt funtów lot kosztuje. I pomysł jest taki, że ja polecę teraz zrobić tą, ten pierwszy etap zębów, a później po czterech miesiącach najprawdopodobniej wrócimy z Arletą i Arleta też sobie zrobi zęby, bo też chciała sobie coś tam zrobić. Też jej w Polsce zrobiła, zrobili, jest bardzo niezadowolona już przez lata, więc chce wrócić i po prostu e, gdzieś tam powymieniać jakieś korony i tak dalej, e, więc prawdopodobnie na, za drugim po, razem polecimy, razem za pierwszym razem polecę tylko ja. Zrobię to najgorsze, to najbardziej bolesne. Podobno znieczulenia są bardzo dobre, ale słyszałem od wielu ludzi, że jednak nie jest tak do końca. Czy tak jest, to nie wiem. E, ale spodziewam się, że tak może być. Często mówią, że to wiecie, nie boli, nic nie będzie, ale... Tak więc fajnie to wyszło. Na recepcji już czekał na nas, na nas pan. Ehm, odebrał nas, zaprowadził nas w miejsce, bo hotel był bardzo, bardzo, ale to bardzo duży, więc e, zaprowadził nas w to miejsce. E, tam to wszystko zostało nam pokazane, objaśnione. No i teraz tylko się zdecydować. E, tak naprawdę to wygląda tak, że Dawid już chyba dzisiaj kupił e, loty. Po kupieniu lotów wysyłacie tam jakiegoś screenshota czy coś e, do nich. Oni wam, e, oni wam już bukują tą datę dla Was. Eee, Później nie wiem, jak to wygląda dokładnie z depozytem, no ale jakiś pewnie depozyt i można lecieć. Płatność można zapłacić na miejscu kartą, ale wtedy będzie tam jakiś procencik mały, który nam pobiorą, więc gościu zalecał, żeby po prostu zrobić transfer bankowy z angielskiego konta na jego angielskie konto i tak będzie najlepiej. Więc co, no ja chyba się zdecyduję, zobaczymy. Jeżeli macie jakieś pytania, ja w ogóle tej kliniki nie reklamuję, czy coś z tych rzeczy, nawet chyba nigdzie nie pokazałem loga. Eee, nie jest żadna współpraca czy coś tego, nie, ja nie jestem jeszcze tego formatu gwiazdą, żeby, wiecie, żeby ktoś mi zęby fundował, bo jest takich youtuberów całkiem sporo, w którym kliniki fundują zęby tylko właśnie po to, żeby była reklama zrobiona za jakieś zniżki lub nawet za darmo mają zrobione. Eee, ja nie. No ale zostańcie ze mną, subskrybujcie kanał i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. A, a z wami się już żegnam. Do kolejnego odcineczka. Trzymajcie się. Cześć!